Warmia i Mazury to zachwycająca przyroda. Miejsca, w których można odpocząć, naładować akumulatory. Wiesz, co najbardziej tu zaskakuje? Bliskość między miejscem, w którym odpoczywasz, a tym, w którym pracujesz. Warmia i Mazury to też siedziba wielu liczących się firm i miejsce spotkań. Wyobraź sobie, że w Olsztynie, stolicy regionu, jest kilkanaście jezior. Prowadząc tu działalność, mógłbyś spędzać czas nad jeziorem po pracy, a nawet w trakcie. Gdybyś chciał zająć się turystyką albo popularną tu agroturystyką, w ogóle nie widziałbyś różnicy. Cały czas byłbyś na wakacjach. Wolisz nowoczesne technologie? Na Warmii i Mazurach znajdziesz ludzi potrafiących stworzyć najbardziej skomplikowane oprogramowanie. Nie myśl jednak, że żyją wyłącznie pracą. Oni też lubią się bawić. To właśnie na Warmii i Mazurach jest największa koncentracja firm meblarskich. Nic dziwnego. Lasy zajmują jedną trzecią województwa. Las daje pracę i pozwala od niej odpocząć. Wypoczywać i pracować można nad wodą, a w tej dziedzinie województwo nie ma równych. Tutejsi producenci to pasjonaci, żeglarze z ogromnym doświadczeniem. Ryby? Jedni łowią je dla przyjemności, inni hodują dla zysku. Produkcję zdrowej żywności wspiera Uniwersytet Warmińsko-Mazurski i Polska Akademia Nauk. Pomyśl o prowadzeniu biznesu w warmińsko-mazurskim i o lepszym życiu, które cię tu czeka. Czy nie byłoby miło pracować w miejscu, do którego inni przyjeżdżają na urlop? Warmia i Mazury. Zdrowe życie, czysty zysk.